Pałuki to region znany z dużej liczby atrakcji turystycznych o bardzo ciekawej historii, kulturze, z wieloma bezcennymi zabytkami i odrębnym folklorem. Ta południowo-zachodnia część województwa kujawsko-pomorskiego zachwyca również przyrodą. Niedawno Pałukom przybyła nowa atrakcja – sieć tras Nordic Walking położonych w powiecie żnińskim. Trasy pozwalają na aktywne poznawanie bardzo zróżnicowanego pod względem krajobrazu regionu. Ich dodatkowymi atutami są położenie w pobliżu największych atrakcji turystycznych Pałuk oraz przebieg, który pokrywa się z istniejącymi turystycznymi szlakami pieszymi i rowerowymi. Trasy wyznaczono w pobliżu miejscowości Gąsawa, Łabiszyn, Rogowo, Biskupin oraz Żnin.
Zaczniemy e, rozgrzewać ciało od góry do dołu, czyli zaczynamy od obręczy barkowych.
Trasa ze Żnina do Wenecji o długości prawie ośmiu kilometrów prowadzi szlakiem piastowskim w pobliżu zabytków wśród jezior. Kończy się przy Muzeum Kolei Wąskotorowej i w pobliżu wystawy machin oblężniczych obok Zamku Weneckiego. W gminie Gąsawa zlokalizowano dwie trasy. Pierwsza to droga do Biskupina o długości ponad dwóch kilometrów, przebiegająca przez Marcinkowo Górne i kończąca się w pobliżu Muzeum Archeologicznego w Biskupinie. Druga trasa to malowniczo położona ścieżka wokół Gąsawy o długości pięciu i pół kilometra. Trasa częściowo przebiega przez obszary Natura dwa tysiące, a także szlak piastowski. W pobliżu można obejrzeć ciekawe zabytki, między innymi drewniany kościół pod wezwaniem Świętego Mikołaja w Gąsawie. Przez Rogowskie Lasy. Tak nazywa się trasa Nordic Walking o długości ponad dziewięciu kilometrów, wyznaczona w gminie Rogowo. Atutem tej trasy jest jej przyrodnicze zróżnicowanie. Biegnie w pobliżu jezior, obszarów chronionego krajobrazu i rezerwatów. Przemierzając ją, można trafić do Rzymu, a także spotkać dinozaury oraz zobaczyć cenne zabytki. Prawie pięć kilometrów długości ma trasa przez Łabiszyńskie Lasy, usytuowana w gminie Łabiszyn. Trasa w dużej części biegnie przez piękne lasy, ale w pobliżu znajduje się wiele miejsc, które także warto odwiedzić, między innymi zespół pałacowo-parkowy w Lubostroniu.
Pałuki to część województwa wymarzona do aktywnego wypoczynku. Wycieczki piesze, rowerowe czy spływy kajakowe odbywają się tu od wielu lat. Niedawno powstałe trasy Nordic Walking dołączyły do atrakcji, których nie można na Pałukach pominąć. Powstały dzięki wspólnemu projektowi czterech lokalnych grup działania. Partnerstwo dla Krajny i Pałuk, Bory Tucholskie, Stowarzyszenie Nasza Krajna oraz L G D Pałuki Wspólna Sprawa.
Głównym celem naszej działalności jest rozwój turystyki i rekreacji na obszarze L G D Pałuki Wspólna Sprawa oraz poprawa jakości życia naszych mieszkańców. Idea realizacji projektu współpracy pod tytułem Piechotą przez Bory Tucholskie, Krajnę i Pałuki zrodziła się w oparciu o docierające do nas sygnały konieczności wzbogacenia oferty na naszym terenie właśnie o tego typu infrastrukturę, jaką jest ścieżka Nordic Walking.
Wytyczenie tras Nordic Walking spotkało się z ciepłym przyjęciem mieszkańców. Niektórzy z nich od dawna chodzili z kijkami po to, aby na piechotę poznać region, aktywnie spędzać czas i zadbać o kondycję fizyczną i zdrowie.
Więcej ciała y, pracuje przy kijkach jak przy biegu i jest mniejsze obciążenie na y, stawy.
Ja na przykład po jeździe intensywnej rowerem odczuwam bóle w kolanach, tak? Chodząc z kijami mogę chodzić z prędkością taką, na ile oczywiście dam radę. Nie odczuwam żadnych dolegliwości. Dla mnie właśnie aktywność fizyczna jest takim motorem i pobudzeniem, tak, do tego, żeby było dobrze, żeby się dobrze czuć.